Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na czwartkową aktualizację procesów na przestrzeni i tym samym zapraszam Was oczywiście pierwszego kwietnia na godzinę jedenastą na prognozę na kwiecień. I tym razem, no, polecam jednak posłuchać tego w miarę szybko, zanim się ten kwiecień rozkręci, bo kwiecień zapowiada się dosyć intensywnie. No ale dobrze, na razie skupmy się na tym, co się wydarzyło, jakie zmiany w nas się zadziały od poniedziałku. Przypominam, w poniedziałek było zaćmienie księżyca. Według astrologii zachodnioeuropejskiej w Wadze, według wedyjskiej w Pannie. No i to o dziwo ma znaczenie, ponieważ Panna, jakby ta wibracja Panny tak zwanej, czyli sytuacji, w której jesteśmy w tej, w tej wibracji Torusie, to jest porządkowanie treści. Natomiast waga zajmuje się balansowaniem treści, czyli to jest dokładnie kawałek dalej po procesie porządkowania. Zaczynamy sprzątać, układać te treści, które, które już tak doprowadzamy sytuację do ładu. I właśnie to jest troszeczkę nie ten proces, aczkolwiek jeden z drugiego wynika, więc możecie jakby zauważać w sobie cały czas ten sam proces takiego sprzątania. I teraz tak, w związku z tym, że to był księżyc, no księżyc to są emocje, trochę kłamie, trochę iluzja, ale to było tym bardziej, bar, tym, ba, tym razem, bo to jeszcze na dodatek pełnia, co się zamknęło pewien cykl, tym razem to było bardzo potrzebne i wcale nie takie oszuka, takie nie aż takie oszustwo, jak z reguły księżyc potrafi tak nas czasami zwieść, czasami gdzieś napompować niepotrzebnie emocje. Tym razem jednak poprzez wskazanie czy naciśnięcia na to, czego pragniemy, czego chcemy, czego potrzebujemy, czyli wyprowadza nas z iluzji, czyli wprowadzając nas jednocześnie w iluzję posiadania czegoś, z jednej, z drugiej strony nas wprowadza w poczucie prawdy. Czyli jeżeli chcemy coś i czujemy się z tym komfortowo i nagle tego, czy jest, czy tego nie ma, albo się czujemy niekomfortowo w danej sytuacji, to właśnie o tym jest aktualny proces. I ja nie będę dzisiaj tak dużo mówić Wam o tym, co się będzie działo w kwietniu, bo musicie zobaczyć sami w poniedziałek. Natomiast yy, no trochę muszę powiedzieć, bo już się ten proces zaczął. Wiecie, tam przestrzeń nie używa kalendarza. I właśnie to zaćmienie oczywiście otworzyło taki cały cykl wydarzeń, cały węzeł gigantyczny. Ja bym wręcz powiedziała, że to są trochę takie Seria węzłów, które właśnie one mają spójność. Właśnie przestrzeń nas teraz uczy tej spójności. One wszystkie są ze sobą połączone. Te wszystkie rzeczy, które się teraz dzieją w Waszym życiu, one będą miały, jedno z drugiego będzie wynikało. Właśnie ta spójność, o której ja ciągle powtarzam, właśnie się w tej chwili objawia. Czyli to nie jest tak, jak wcześniej było, jeszcze w zeszłym roku, czy dwa lata temu, czy trzy lata temu, że wydarzało się wydarzenie, ono było, ale ono było trochę, nawet czasami niektóre sytuacje były urwane z kontekstu, one były takie trochę gdzieś obok, coś tam się zadziało, ale, ale niekoniecznie to miało jakieś szczególne znaczenie na dalszą metę, czegoś się nauczyliśmy, fajnie, okej. I one były trochę, te niektóre wydarzenia w naszym życiu odklejone. Natomiast teraz wychodzi na to, wszystkie te rzeczy wychodzą, one wychodzą z tej, z tych wszystkich wcześniejszych nieciągłości, czyli wszystkie te rzeczy, które wcześniej nam, nie wiem, nie wychodziły, czy, czy się, czy się zadziewały, a myśmy to traktowali jako jakieś tam doświadczenie, z którego wyciągnęliśmy jakieś tam wnioski, które trafiły na tak zwaną półeczkę na później, bo nie wiem, po co mi to było, jakie to wnioski, do czego to mnie miało doprowadzić. Część z tych wydarzeń w ogóle nie lubiliśmy, więc traktowaliśmy te doświadczenia jako, nie chcę powiedzieć krzywda, ale jakieś takie coś nie, nieciekawego, dobra, było, minęło, zapominamy. A teraz zaczął się właśnie cykl, o którym oczywiście więcej powiem Wam w poniedziałek. Zaczął się cykl, który pokazuje nam, ma nam pokazać, że wszystko, co do tej pory robiliśmy, całe nasze życie właściwie, czyli wszystkie trudne sytuacje, przez które musieliśmy przejść, wszystkie proste sytuacje, które też się przecież w naszym życiu zadziewają, każda relacja, każde zjawisko, każda praca, każde zwolnienie z pracy, każda przykra sytuacja, ale też dobra sytuacja, te wszystkie sytuacje nas czegoś uczyły i teraz zaczął się proces używania uspójnienia, czyli na tyle, na ile żeśmy się przygotowali na to wcześniej, na tyle, na ile przepracowaliśmy, ja nie lubię tego słowa, ale już niech będzie, przepraco- przepracowaliśmy te treści wcześniej, teraz one wychodzą i one się chcą uspójnić niczym zamek błyskawiczny chce się zamknąć. I to jest to, czyli jakby ta przeszłość, czyli ta, te stare rzeczy w nas nagle mają przybrać nową, czyli taka stara, nowa starość, można tak powiedzieć, czyli tak jakby nowy wariant <clears throat> czegoś, co kiedyś już było, ale myśmy to tak jakoś nie uspójniali, a teraz właśnie będziemy uspójniać i się ten proces teraz zaczął, czyli wszystko się zbiegło do tego jednego punktu. Ten punkt, właśnie ten proces się zaczął, ja Wam mówiłam w zeszłym tygodniu, że się zbliżamy do takiego pasa, powiedziałabym, no właśnie nieciągłości. I teraz yy, pasa nieciągłości nie, do pasa węzłów. A węzeł polega na tym, że z wielu różnych przyczyn, różnych kątów przychodzi do nas po, różne wydarzenia, które mają nas złączyć się w całość, czyli to jest ten moment, jak oglądamy bardzo taki głęboko zaawansowany kryminał, gdzie się przez większość filmu snuje intryga. I powiedzmy, że jakiś detektyw, Poirot, chodzi po tym filmie i nie wie, i nie wie, i śledztwo, i tu co chwilę jest zmiana, że podejrzewamy my jako oglądający ten film, że o, ten pewnie zabił, tamta zabiła, nie, jednak nie. I tak się zmienia, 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 aż na końcu w finałowych scenach <clears throat> wszyscy się spotykają i wtedy już wiadomo, co się stało, kto zabił i to jest najmniej oczekiwana, jakby najmniej spodziewana sytuacja. I to się teraz zadziewa, czyli wszystkie te wydarzenia to są jak ci ludzie z tego, z tego filmu Poirot, czyli iluś podejrzanych w, w tej sprawie jest wyznaczonych. I teraz my jak ten detektyw przeszukujemy teraz te wszystkie treści. Kto tu zawinił, kto, co się stało, jak to teraz naprawić, bo tu chodzi cały czas o naprawianie, czyli owszem, sporo rzeczy odpadnie, owszem, tak. A wiecie, co odpadnie? Odpadnie to, co y, nie zostało przez nas wcześniej przyjęte, czyli już się czas skończył, już nie ma zabawy, już nie ma tego, że tam można nagle coś dopiąć do siebie. My już podjęliśmy decyzję, że pewne sytuacje w tym roku, w poprzednim roku, dwa lata temu, bo to jest proces, który się zaczął w dwa tysiące dwudziestym roku i myśmy przez ten ca- cały czas, cztery lata prawie, tak? Myśmy już dowiedzieli się, co nam nie działa, czego nie chcemy. No niektórzy jeszcze z czymś przyklejonym, niepasującym do siebie gdzieś tam doszli. Inni e, jakoś z czegoś zrezygnowali i teraz są w tunelu zmian, przemian, że co chwilę coś się im dzieje. Jeszcze inni z kolei utknęli w jakiejś sytuacji, w której nie potrafią wyjść, nie mają pojęcia. I teraz właśnie te różne sytuacje, które nas blokują, dlatego że nie realizujemy siebie, przez to, że to tam gdzieś stoi, zawadza, czy jakaś praca, czy miejsce, w którym mieszkamy nie jest dla nas dobre. Niepodjęta decyzja, nie, niezaryzykowana decyzja. Wiecie, najgorszy jest ten moment, kiedy jesteśmy pomiędzy, czyli pomiędzy jedną decyzją a drugą, czyli pomiędzy tak albo nie. I ten moment takiego wahania się, taki pełen, pełen wątpliwości, pełen takiego ym, pełno pytań, tych znaków zapytania, umysł tego momentu najbardziej nie lubi i ten moment nas najbardziej frustruje. I właśnie y, tu będzie dużo odpowiedzi w najbliższym czasie na takie trudne pytania, które sobie zadajemy tak naprawdę całe życie, co po niektórzy, a niektórzy ileś tam lat, a niektórzy ostatnie kilka miesięcy, a niektórzy ostatnie kilka dni od, od, nawet i od poniedziałku. Więc to są bardzo ważne chwile i warto się bardzo na to, na to, na tym skupić. Oczywiście więcej na ten temat powiem Wam w poniedziałek.
Natomiast dzisiaj chcę Wam powiedzieć, że tak, mogą Wam towarzyszyć przeróżne, przedziwne emocje. Mogą, dlaczego? Dlatego, że te emocje są wynikiem w pewnym sensie dyskomfortu, który odczuwamy ze względu na przemienianie tej sytuacji, czyli ze względu na to, że widzimy już, widzimy te rzeczy w innym świetle, to co Wam mówiłam, że się zasłaniają tematy, które zmieniają kontekst. Właśnie trochę, to jest trochę iluzja, bo te rzeczy tam są, tylko one są zasłonięte. Więc to, czego tam my nie widzimy, my wiemy, że to tam jest i że to są te fakty, ale z drugiej strony jednak to poczucie nie, niewidzenia tego jest przyjemne lub nieprzyjemne. W każdym razie zmienia kontekst Waszych sytuacji życiowych. Czy to jest sytuacja związana z pracą, czy to jest sytuacja, a wiem, że, słuchajcie, bardzo ważna rzecz. Kwiecień, już Wam teraz to powiem, chociaż do poniedziałku pewnie już nic nie zdążycie zmienić w swoim <laughs> życiu, ale uwaga, kwiecień będzie bardzo związany z finansami, bo to będzie tutaj, ja już to widzę, że to będą związane tematy z bardzo mocno pierwszym poziomem też. Ja cały czas badam, także ja do poniedziałku przygotuję ten cały temat, ten cały blok na, na cały kwiecień. Spokojnie, u niektórych się w ogóle nic nie wydarzy, a u niektórych, no właśnie, dam Wam w poniedziałek sposób na to, jak zapanować nad tym. Ja to cały czas y, y, przypominam Wam, że my to my panujemy, my panujemy nad tym potencjałami, my musimy skorzystać z tej przestrzeni, a nie ją po prostu przeżyć z zamkniętymi oczami, y, po prostu przez nią przejść. Więc to my mamy być w tym skoncentrowani, my mamy używać wreszcie przestrzeni, a nie tylko w niej trwać i tkwić i nie wiedzieć co dalej. My mamy być w tej przestrzeni zaangażowani, nie poświęcając się, przechodząc przez kolejną zmorę przestrzenną, kolejny koszmarny proces, kolejną próbę bohatera. My mamy z tego korzystać, czyli przejść jak najbardziej się tylko świadomie da. No więc też właśnie będę chciała Wam podać sposoby na to, jak już się dzisiaj przygotować do tego, żeby, żeby już ten kwiecień jakoś przetrwać. Oczywiście w poniedziałek więcej Wam powiem. Kontrola tych potencjałów, czyli nie mamy przejść na drugą stronę rzeki, tak po prostu. Tylko my i tak za zamkniętymi, właśnie zamkniętymi oczami, zaciśniętymi ustami, po prostu zębami, tak przechodzimy na siłę. Nie. My mamy stanąć i pozwolić sobie na to, żeby ta woda z nas przepłukała to, czego my nie chcemy. Dużo tutaj jest tematów związanych z wodą. Ja nie wiem, ten temat wodny bardzo mocno tutaj cały czas, czyli to flow, ten płyn, ta płynność przestrzeni, ten ruch przestrzeni, niech ona będzie płynna. To się i tak, te zmiany, które mają się zadziać, one się i tak zadzieją. Teraz już przestrzeń nie będzie kompromisowa. Ona i tak zmieni wszystko, co ma zmienić, co jest do zmiany.
Jeżeli Wy jesteście uspójniani, dzisiaj jeszcze tego nie widzicie, chociaż księżyc mógł Wam już naświetlić to, ponieważ właśnie ten stan takiej jakby iluzji, yy, iluzji tego, co chcecie mieć i nagle wróci, wraca powoli to, że tego nie ma, to nagle, nagle Wam to pokazuje, aha, no to teraz wiem, co muszę zrobić, żeby to mieć, bo tego ja chcę. Czyli właśnie to poczucie tego zasłonięcia, czyli tej iluzyjności pokazuje nam, gdzie my jesteśmy, z kim jesteśmy, jak jesteśmy i za ile jesteśmy. I to jest ważne. To jest ważne, bo to będzie miało duży wpływ, warto z tego skorzystać, warto tą obserwację teraz robić, dlatego że dzięki temu, że skorzystamy z tego, z tej, z tego skupienia w tym miejscu, będziemy mogli z tego po prostu wykorzystać to na, dla swoją korzyść, czyli niech ta przestrzeń usunie z Twojego życia to, czego Ty naprawdę świadomie nie chcesz, tak w pewnym sensie podstaw jej to do usunięcia. Zaszczep w niej to, co chcesz. To tam Cię pchnie. Natomiast w tym momencie będzie, może być taki proces takiego właśnie, możemy korzystać z takiego, tak jakby wiecie, jakby śmieciarka podjechała i biegniemy, żeby tej śmieciarce szybko śmieci wrzucić. Spojrzę szybko na notatki, czy wszystko Wam powiedziałam. Słuchajcie, więc tak, łączymy tą przeszłość z przyszłością, czyli to, co tak naprawdę ta przyszłość jest cały czas w naszych rękach, to więc my kreujemy tą naszą przyszłość na bieżąco, więc wszystko to, co się wydarzyło, trzeba jakby w tym momencie złapać i zamienić to tak, żeby to nam pracowało, działało to na naszą korzyść, a nie tylko nas krzywdziło, raniło, hamowało, blokowało, napawało nas lękiem, nie wiem, smutkiem i tak dalej. Czyli dziękujemy samym, samym sobie, że żeśmy dotarli do tego punktu i lecimy dalej. I o tym teraz właśnie są te procesy. Mówię, one mogą być emocjonalne, możecie czuć takie, taki ból emocjonalny związany właśnie ze zmianami, albo w drugą stronę, możecie się czuć właśnie emocjonalnie fantastycznie. Przez jeszcze takie kilka dni będziemy żyli w tej takiej iluzji księżyca, takiego trochę, ale będzie fajnie, ale jest super, ale tutaj jednak nie przesadzałabym, nie wchodziłabym za bardzo w taki hura optymizm i kontrolowałabym jednak to, co się wokół nas dzieje, ale przede wszystkim nie chodzi też o to takie, a dobra, to jest tylko iluzja, to nic z tego nie będzie. Tu chodzi o to, że ja już wiem, co ja chcę. Skoro mi się to podoba, to ja wiem, czego ja chcę i tego się będę trzymać. Nie odbierajcie sobie sami szansy na spełnienie samych siebie, bo to jest bardzo ważne. Nie odbierajcie sobie sami, ponieważ bardzo często my tak, a dobra, to jest zbyt piękne, że mogło być prawdziwe i wtedy my nie wchodzimy w to. W ogóle rezygnujemy z tego. A nie, ja nie wierzę w siebie, ja nie wierzę w to, ja nie wierzę w nic.
No i wtedy nie wchodzimy w coś, bo nam się wydaje, że wszystko jest niewarte. Właśnie, a im większa ta uwaga nasza, tym bardziej to będzie, to będzie warte i będzie warto o to walczyć i będzie warto w tym brać udział i będzie warto się na tym skupić i to Was zacznie budować i to jest ten czas. Budowanie nowej warstwy już w konkrecie, czyli już, już wychodzą w materii, manifestuje się to w materii. Słuchajcie, taka, nie wiem czy słyszeliście, ale astrolodzy generalnie, ponieważ no wiecie, no już trudno, już cały czas siedzę w tym temacie poniekąd, chociaż już warsztaty się skończyły, ale astrolodzy nie polecają manifestować różnych rzeczy właśnie w tym okresie zaćmień, czyli między Księżycem a Słońcem staracie się nie manifestować, ale jeżeli ma, ja uważam, że należy przyglądać się temu, co Wy byście chcieli zamanifestować, bo to jest dla Was wskazówka, czego Wy chcecie. Czyli jeżeli na przykład część z Was manifestuje coś, o Boże, chciałabym to i tamto, to się temu przyglądaj, bo to jest w takim razie spisany G P S tego, gdzie Ty idziesz, gdzie jest Twój cel, co Ty chcesz mieć. Ale właśnie nie frustrujemy się tym, co jest na zewnątrz, nie frustrujemy się tym, czego my nie mamy, tylko jak do tego dojść i teraz wszystko, co w Tobie jest, jest specjalnie tak zrobione, żebyś Ty mogła, mógł do tego dotrzeć. I o to chodzi. To jest ten proces. Yy, także przy okazji oczywiście złożę Wam życzenia wielkanocne, że życzę Wam naprawdę przyjemnych świę-, święta odrodzenia. I to jest bardzo fajnie, że właśnie święto odrodzenia, chociaż taki weekend wytchnienia, będziecie mieli przy tych symbolach życia, czyli jajku i tak dalej, bo to jest właśnie o tym jest proces całego kwietnia. Co będzie w maju? Nie powiem Wam, bo nie wiem, jak będą te procesy grały przez kwiecień. I to jest właśnie ciekawostka, że ja maj wiem, że będzie, że się nic nie stanie złego, ale w jakiej kondycji my do tego maja się doczołgamy, to już jest kwestia tego, jak będziemy potrafili menadżować nasze potencjały i wpływ nasz na naszą własną rzeczywistość. I to jest to. Więc teraz tak, możecie teraz mieć zaburzenia snu, kręcenie się w głowie, tak, czyli takie zaburzenia pracy matrycy, poczucie odrealnienia, poczucie takiego właśnie senności dużej, mogą Wam przychodzić fale zmęczenia, gdzie po prostu nie powinno w ogóle ich mieć, być, nie powinny się zadziewać, ale Was nagle taka fala zmęczenia atakuje i Wy nie potraficie w ogóle tego złapać. Z drugiej strony też bardzo duża aktywność, tak jakby jednocześnie się bardzo dużo rzeczy działo i cały czas gdzieś coś, ktoś, bardzo duży ruch wokół, wokół nas w tej chwili się zadziewa, czyli jakby bardzo koncentracja wielu różnych spraw, które trzeba załatwiać. One będą mniejsze, większe, ale ważne. No i oczywiście y, też będzie, starajcie się robić jak najwięcej, bo za chwilę No tutaj zalecę znowuż Astro, Merkury lub wejdzie nam w retrogradację, aczkolwiek on no będzie trochę przedłużał niektóre procesy, nadając im wartość odpowiednią. To, że nie, pewne rzeczy nie możemy załatwić szybko, powoduje, że uczymy się cierpliwości, dzięki czemu ten hamulec też nam pokazuje inne aspekty naszego życia. I to jest bardzo ważne. I nie chodzi tylko o to, żeby zwolnij, usiądź, odpocznij. Owszem, ale się nie da, to nie kwiecień. Kwiecień nie będzie do odpoczywania. Kwiecień nas nauczyć ma pokory, cierpliwości, zrozumienia i wyrozumiałości w stosunku do siebie i do innych. Czyli zrozumienia swojej pozycji w stosunku do innych. O tym będzie w poniedziałek więcej. Natomiast teraz Wam życzę przyjemnego, ciepłego święta, słonecznego i tego odrodzenia wewnętrznego, które chodzi chociażby tylko o to, żebyście się odrodzili w tym poczuciu, że to cokolwiek się w Waszym życiu nie dzieje, jak, w jakiej trudnej sytuacji nie jesteście, to i teraz jest budowanie nowego, nie wyrzucanie. To nie jest śmierć, tylko to jest życie nowe. I to właśnie o to chodzi, czyli pewne rzeczy odpadną i fajnie, niech odpadają. Pewne rzeczy z Wami zostaną i to, co z Wami zostaje, to to w pewnym sensie będzie narracją do następnego cyklu. Więc to jest bardzo ważny moment. A ja Was już na koniec przy okazji yy, chciałam Wam zaprosić Was na nabór do Genesisa dwa, czyli już otwieram listę na Genesis dwa, w którym będę mówiła o wszystkich ciekawostkach, czyli Genesis Ziemian. Czyli faktycznie pierwsza część była bardziej o obcych, obcych cywilizacjach, o tej takiej zewnętrzności ziemskiej, a ten Genesis od środka, czyli co my tu robimy, to już powiedziałam w jedynce. Natomiast kim jesteśmy? Co są za symbole na ziemi pozostawione? Czym były piramidy? Czym są artefakty wszędzie na całej kuli ziemskiej? Stare wierzenia, stare mechanizmy typu kabal, typu tarot, typu i te inne rzeczy, kryształy, kręgi kamienne i inne wydarzenia, które dotyczą nas, są o nas, bez nas czasami i skąd to się wzięło, czyli historia, historyczne, poprzednie cywilizacje, jak Sumerowie, Majowie i wielu innych. To są tematy, którymi ja się chcę zająć. Oczywiście nie uda mi się wszystkich tematów opowiedzieć w odpowiedni sposób, dostatecznie szczegółowo, ale chociaż coś postaram się Wam przekazać przez te kilka spotkań. Więc jeżeli macie ochotę poznać znaczenie kryształów, jak budować krąg w ogródku kamienny, że to można do tego wrócić, skąd to się wzięło, skąd myśmy się wzięli, jaka jest nasza przyszłość jako cywilizacji, skoro jesteśmy tu, w tym miejscu, w jakim jesteśmy. To wszystko będzie na Genesis dwa, jeżeli już macie ochotę, bo na razie tego jeszcze nigdzie nie ma, ale możecie już się zapisywać poprzez maila, jak zwykle standardowo. Dobrze, słuchajcie, trzymam za Was wszystkich kciuki. My się widzimy w poniedziałek o jedenastej na live'ie. Natomiast, no cóż, no, yy, wesołych świąt, odrodzenia. Skupiamy się na tym, na tym, na tym życiu. I jeszcze co Wam powiem. Święta Wielkanocne, wiadomo, przede wszystkim kojarzą się ze zmartwychwstaniem Jezusa. I dokładnie, jakkolwiek ta sytuacja, czy ona miała miejsce, czy ona nie miała miejsca, według mnie nie miała miejsca, ale ona jest symbolem. To święto jest symbolem właśnie tego odrodzenia. Nawet się zgadzam w tym miejscu z tą genezą, powiedziałabym, od strony religii, tak? Że jest to odrodzenie, że stara wersja nas właśnie umiera, umarła i teraz się odradzamy. Oczywiście, że to jest proces, który będzie trwał, w zależności od tego, co w nas umiera i co musimy odrodzić. Ale właśnie to się teraz zadziewa. Więc warto naprawdę przyglądać się teraz swojej rzeczywistości, ale przede wszystkim samemu sobie. Mam nadzieję, że było to dla Was pomocne. I ja poprzez księżyc, ponieważ jestem raczkiem, to też jestem przez ten księżyc taka trochę może skołowana. Możecie mieć poczucie, że jest chaos albo że to nie było głębokie. Nie mam pojęcia, piszcie w komentarzach. W takim razie do poniedziałku, do jedenastej. Trzymajcie się, pa!